Witam wszystkich, w dzisiejszym odcinku pokażę, jak zamontować drzwi składane w prysznicu. Zachęcam do obejrzenia całego odcinka oraz zostawienia subskrypcji. A ja już nie przedłużam. A cały montaż zaczynam od montażu profila. Tu akurat tak udało się rozmierzyć płytki, że fuga wyszła w miejscu jego montażu. A montaż wygląda tak, że przykładam profil do ściany, do profila poziomicę i odrysowuję sobie ołówkiem miejsce otworów. Teraz w wyznaczonych miejscach wiercę wiertłem diamentowym do kafli nakręconym na szlifierkę, nie zapominając o chłodzeniu wiertła. A jak się przewiercę już przez kafelkę, to poprawiam otwór wiertłem widiowym. No i tak po kolei każdy otwór. Następnie odsysam kurz, przemywam acetonem, aplikuję silikon,
They wanna say my they wanna say they hate, but they know it's cap.
wkładam kołek rozporowy,
I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy.
następnie znowu silikon.
Daily, pass me the jack, right as fuel, got me hazy.
I jak tak sobie przygotuję już wszystkie otwory, to nakładam silikon na profil
Like memories after death, to be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather
i zaczynam przykręcać profil do ściany,
seeds as I spread with every word that I've said.
kontrolując oczywiście poziomicą. Na bieżąco usuwam nadmiar silikonu spod profila. No gdy profil już zamontowałem, to zabieram się za przekręcenie skrzydła. Na podłogę asekuracyjnie podkładam sobie dwa kawałki styropianów. Wsuwam skrzydło w profil. Sprawdzam pion. No i następnie skręcam profil skrzydłem. Najpierw nawiercając otwór, a następnie wkręcając wkręta. A na końcu zakładam zaślepkę. I tutaj wspomagam się silikonem, bo niekiedy te zaślepki lubią wypadać.
Do it right, play the game, win it life, have no shame.
No i tak w trzech miejscach, na dole, po środku oraz u góry.
I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings.
Następnie do skrzydła dokręcam zawiasy.
Go out in a
No a do zawiasów kolejne skrzydło.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
To teraz jeszcze zasylikonuję profil.
No i zostało założyć uszczelki z dołu, no ale jakoś się nie nagrało. No a finalnie drzwi składane prezentują się tak. Jak dla mnie jest to fajna alternatywa. Jak nie używasz, to są złożone, a jak chcesz wziąć prysznic, to sobie rozkładasz. Do małej łazienki naprawdę fajne rozwiązanie. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Cześć!